Jezus rzekł do apostołów: pokój wam. Zatrwożonym i wylękłym zdawało się, że widzą ducha. Lecz on rzekł do nich: czemu jesteście zmieszani i dlaczego wątpliwości budzą się w waszych sercach? Popatrzcie na moje ręce i nogi, to ja jestem, dotknijcie mnie i przekonajcie się, że duch nie ma ciała ani kości, jak widzicie, że ja mam. Jezus przychodzi, aby apostołowie naprawdę uwierzyli, że On ma ciało, że zmartwychwstał, że Jego ciało, które było umęczone, przybite do krzyża, że to ciało, które, które było złożone w grobie, że On naprawdę zmartwychwstał, że duszą i ciałem staje przed nimi. Pokój z tobą. Jezus zmartwychwstał i nas prowadzi do zmartwychwstania. I potem powie do apostołów: wy będziecie świadkami tego. Otrzymacie moc z wysoka, specjalną łaskę Ducha Świętego i będziecie świadczyć o mnie. Jezus ukazuje się po zmartwychwstaniu wielokrotnie uczniom. Przychodzi do nich, aby nabrali tej pewności, aby ich wiara była umocniona, bo oni wszyscy byli bardzo przestraszeni i, pora- i porażeni śmiercią Chrystusa. Oni mieli pewne oczekiwania, że On wyzwoli Izraela. Tymczasem plan Ojca był całkiem inny. Tu chodziło o inne wyzwolenie, nie o politykę, ale o wolność ducha, o zbawienie, które, które Jezus dokonał na krzyżu, a które dotyczy zła, grzechu świata. Jezus jest tym barankiem, który gładzi grzech świata. Tak jak baranek paschalny wyprowadził czy ocalał Izraelitów w Egipcie przed śmiercią i wyprowadził ich na wolność, tak Jezus wyprowadza nas na wolność. On sam siebie ofiarował za nas, jest tym barankiem paschalnym, który oddaje życie, a Jego krew obmywa nas z wszystkich grzechów. I jesteśmy wolni, jesteśmy zbawieni. I mamy być świadkami tego zbawienia aż po krańce ziemi. Jezus posyła nas, daje nam Ducha Świętego i daje nam to wewnętrzne zrozumienie i pewność, że naprawdę ma sens to wszystko, co się dzieje wokół nas. I że nie chodzi o to, żeby teraz było wszystko tak po prostu w takiej wolności, bo trzeba przyjąć dar. I dzisiaj dużo ludzi jeszcze nie ma tej wolności, bo żyją w śmierci, żyją w grzechu, żyją w zwątpieniu. I nawet są ochrzczeni, a żyją jak poganie. I dlatego my jesteśmy posłani, mamy ewangelizować. My, którzy spotkaliśmy Jezusa, którzy uwierzyliśmy w Jego miłość, mamy iść i głosić Jezusa sobą, swoim życiem i słowem.
I mamy ogarniać modlitwą nasze przestrzenie, w których żyjemy, nasze środowiska, w których żyjemy, bo tam napotykamy ludzi niewierzących. Dlatego ciągle spotykamy Chrystusa w Eucharystii zmartwychwstałego, aby umacniać się w wierze i być świadkiem Jego miłości. Alleluja!